Dzień dobry, moi kochani. Słuchajcie, siedzę teraz w restauracji, najstarszej restauracji w Londynie serwującej fish and chips. Restauracja ta została założona w 843 roku jako uczczenie bitwy pod Chocimiem. Ja, słuchajcie, ta restauracja otrzymała aż trzy gwiazdki Michelin i właśnie jest znana z tego, że serwują to tylko fish and chips. Ja porozmawiałem z głównym kucharzem, główny kucharz tej restauracji, niejaki John Sims. On mi pozwolił tam na chwilę do tej kuchni zajrzeć i zobaczyć, jak wygląda mniej więcej pokrótce proces właśnie smażenia tych ryb. No ten hotel się mieści, tutaj widzieliście, znaczy nie hotel, tylko restaurację, to tak jak szedłem tutaj, widzieliście, tam było widać już Dolinę Tamizy, to z tej Tamizy oni wyławiają właśnie te pyszne dorsze, z których powstają te rybki. Patrzcie. Patrzcie, jakie już zarumienione, pyszne. Ja zawsze wziąłem dużą porcję, to będzie 7 porcji tego dorsza. No niestety minus jest taki, że słuchajcie, okazało się, że nie będzie frytek, czyli będzie samo fish, nie będzie chips, dlatego że ponieważ teraz trwa ta pandemia, to były burmistrz Londynu, a obecny premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson ostatnio założył się z Donaldem Trumpem o to, kto do następnych wyborów, komu więcej uda się przytyć. Kto zostanie większym grubasem, także Boris Johnson nałożył, znaczy wysłał taki specjalny edykt do królowej Elżbiety. Królowa Elżbieta pozwoliła mu na to, żeby wszystkie restauracje fish and chips przestały serwować właśnie chips, czyli przestały serwować frytki, po to, żeby były dostępne, no, dostępne tylko dla Borisa Johnsona, który może jeść o każdej porze dnia, które dostarczają mu specjalni przeszkoleni dostawcy z Uber Eats. On je je ciągle i dużo ich je i dlatego ja ich nie będę dzisiaj jeść. No.